Hej wszystkim, z tej strony Luzytana jeden, witam Was na moim kanale. No i co, dzisiaj mamy bardzo, bardzo nietypowy filmik, który na samym początku powiem zawdzięczam Mei, ym, która po prostu pokazała mi to miejsce. No ale ja to wykorzystam, no, Meja Storm Forest. Ym, bardzo jej to zawdzięczam, bo ona mi pokazała dokładnie to miejsce. No i ja po prostu skorzystam i Wam pokażę. <clears throat> To jest bardzo, bardzo dziwne miejsce w S S O. Oczywiście filmik nie będzie długi, ale myślę, że po prostu takie mm, coś, co Wam pokażę, sprawia mi dużo radości, że pokazuję takie rzeczy. Niektórzy się nawet mogą popłakać, to są bardzo wrażliwi. No to tak, um, jesteśmy sobie na ranczu Starshine. I teraz tak, musimy przejechać koło domku Mary, prosto, prosto, um, aż do tego wyjazdu, co jest tutaj. I sobie wyjeżdżamy, hop. No i następnie tu mamy taką drogę. To my nie jedziemy, no to możemy oczywiście wjechać na drogę i dalej tak. Jedziemy sobie tędy, hop. I teraz nie będziemy jechać prosto tą drogą, tylko właśnie w tym miejscu skręcamy i jedziemy prosto. I uwaga, tadam. No, trochę to smutne, ale dobra, S S O idzie w realizm, czyli to może też nie jest jakieś takie bardzo dziwne. Ale jak jednak pokazała mi to Meja, to aż mi łzy stanęły w oczach. To jest no wzruszające. mister Hill. mister Hill. No, mm, jeżeli robią już takie rzeczy, to mogliby też zrobić cmentarz. Znaczy, nie zmuszam S S O, ale dobra. Ym, fajnie to wygląda jednak. Troszeczkę można, y, jak mówiłam, osoby wrażliwe, może je to zasmucić. Może to się nawet komuś przyda do realistycznego S S O. Ym, zróbmy sobie tu takie zdjęcie. Znaczy, moja postać po prostu No, na pamiątkę. Ym, to jest jednak takie trochę wzruszające. No i co? Jeżeli już wiecie o tym miejscu, to zachęcam do pisania w komentarzu. A jeżeli ja wam pokazałam to miejsce i teraz prosto włączacie grę i tam jedziecie sprawdzić, jak to wygląda i podcykać screeny, to napiszcie na przykład nie, nie wiedziałem, nie, albo nie wiedziałam, bo mnie raczej dziewczyny subskrybują. Um, no, napiszcie nie, nie wiedziałam o tym miejscu, albo nie wiedziałem. A jak wiecie, to po prostu napiszcie, że ja już wiedziałam albo wiedziałem. I myślę, że ym, podziękujecie, że pokazałam mi takie miejsce. <laughs> Ym, I myślę, że może komuś to się nawet przyda do realistycznego S S O. No ale co, ja już będę kończyła odcinek. Jest on bardzo, bardzo krótki. Tam jest też na wprost Fortu Pinta. No i co? Pa! Do następnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, bo niedługo czterdzieści subskrypcji.